Siemaneczko, z tej strony Przybylak. Witam Was na nowej serii. Będzie to seria z operacji Riptide. Będziemy razem wykonywać misje. Będą to takie skróty z tych misji. Jeżeli się przyjmie ten pierwszy, drugi tydzień, to będę nakręcał więcej, więcej odcinków. Zobaczmy więc, jaka to będzie debiutancka, premierowa misja. Przechodzimy do gry. Mamy ósmy tydzień, więc zaczynamy na samym środku całej operacji. Mamy 16 tygodni, zaczynamy od ósmego tygodnia. Myślę, że zaczniemy pierwszą misję od góry, czyli uproszczony Inferno, środek masy. Cała ta misja polega na tym, aby wykonać szereg zadań z przedmiotami użytkowymi. Do zdobycia są dwie gwiazdki. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ok, wbiliśmy się już na piątą rudę tego akurat meczyku, więc pewnie nie uda nam się w trakcie jednego meczu trybu uproszczonego zakończyć tej misji. Rzuć granatem dymnym tak, aby wylądował na górze środka. Chyba tu, tak mi się wydaje. Tak jest, mamy pierwszą misję zrobioną. Rzuć granatem dymnym tak, aby wylądował na bananie. Okej, czyli to będzie taka mocno zabawowa misja. Czyli tak, następna rzuć granatem dymnym tak, aby wylądował na bananie. Później rzuć koktajlem Mołotowa tak, aby wylądował na bananie. I oślep trzech wrogów w pojedynczym meczu. Może uda nam się nawet dwie misje w tej rundzie zrealizować. Czy jedziemy? Tak, tak. Jeszcze fleszyk. I lecimy z tematem. Pyk. Zaliczy? Proszę bardzo. Pyk. To będzie chyba szybciutka misja, coś mi się wydaje. Jeszcze ten flash. Proszę bardzo, zrobiona. No szybszej misji chyba w życiu nie zrobiłem, żeby w dwie rundy wykonać całą misję. No to teraz teoretycznie to już mógłby się zakończyć ten mecz dla nas, bo nie ma sensu chyba już. No ale dobra, tak czy siak trzeba co zrobić. Okej, pierwsza misja zrobiona. To teraz trzeba by było zająć się jakąś następną. Wyścig zbrojeń, Sokole oko, ulepsz swoją broń 25 razy lub osiągnij poziom noża. Poziom noża to może mi się z dwa razy w życiu udało osiągnąć, ale czemu by nie? Safe house. No dobra, to jedziemy z tematem. Jedziemy z tematem. Ósmy tydzień szybko polegnie. Przybylak Power. O, widzę, że znowu w środku meczyku weszliśmy, więc będzie ciężko raczej przy pierwszym. Ale chociażbyśmy z dwa razy zmienili na tym trybie. Dobra, już nie jest źle.
A wczek też się czasami przyda. Elegancko, essa. Kurwa, co się dzieje, Przybylak? Ach, dobrze, dobrze. Dobrze nam poszła ta runda na stratę i tak ten meczyk by raczej nam już nie. I tak ten meczyk raczej by nam już nie siadł, nawet gdybyśmy od początku, a tu kilka tych rund udało się, dokładnie 5 na 25, czyli już tylko 20 nam zostało. Dobra, po terro idziemy tym razem. Patrzcie, jestem liderem.
Humiliation.
O, myślałem, że to jest mój. 97. Jest, dobra, nieźle. Lecimy do noża, może się uda. No jeszcze dalej mogli mnie zrespić. Ale walka. Kurde. Ja, 55 dostał. Tak jest, Przybylak, Przybylak power.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą!
W pierwszym meczyku praktycznie. Dobrze. Dobrze. Dobra, papierek zgłosił się na ochotnika, więc jedziemy z misją obrońca połowa tygodnia. Papierek, możesz się przywitać.
Siemano.
Będziesz na odcinku, więc jedziemy z tematem. Zobaczymy, o co tam chodzi. Pewnie trzeba będzie z shotgunów pozabijać milion botów. Taka ciekawa misja.
Dwa boty kontra milion botów, ciekawie.
Tak jest, dwa boty kontra milion botów.
Było strzelają.
O jest.
<laughs> Flash zrobi robotę.
No, ciężka robota. Elegancko, 6 gwiazdek na 6 gwiazdek. W jeden wieczorek to się udało. Także dzięki Papierek za pomoc.
Loko, loko. Polecam się.
I takim oto sposobem udało nam się wykonać 8. tydzień misji Riptide. Poszło płynnie, nadzwyczaj płynnie. Jeszcze Papierek pomógł, dzięki wielkie jeszcze raz Papierek za pomoc. No i tyle. Jeżeli się przyjmie ten format, to będziemy nagrywać za tydzień 9, tydzień 10 i tak do 16. Więc dajcie znać w komentarzu, czy podoba się Wam taka seria na tym kanale. Jeżeli się podoba, to nie ma żadnego problemu. Będziemy się częściej widywać nie tylko skrzynkowe koło fortuny, ale też wykonywanie misji operacji Riptide. Pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górze. Wszystkie niezbędne linki macie w opisie. To tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej, cześć.